Hej, cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam moją żonę, cześć Asiu, Marysiu, Żanetko, Aniu, witam was wszystkich, wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak się mamy w ten piękny sobotni poranek? Mam nadzieję, że wszyscy trzymacie się dobrze. Taką mam szczerą nadzieję. Zawsze miło jest was zobaczyć. Wszystkich tych, którzy zdecydowali się w sobotę rano, <laughs> co nie jest wcale takie proste, jednak przyjść i spotkać się wszyscy razem tutaj o dziewiątej. O, cieszę się bardzo z każdej osoby, która tu jest. <laughs> I dzisiaj e, <laughs> na odmianę nie z podróży, e, a, a już spod pracy. Chociaż to jest też trochę ciekawe, bo do tego chcę mm, troszkę tak jakby nawiązać, bo ostatnie właśnie parę tyłem do ołtarza tak naprawdę, które robiłem, zawsze było gdzieś tak jakby w pewnego rodzaju podróży. Em, bo i było, jak wyjeżdżaliśmy z Anglii. <laughs> Macham do moich dziewczynek. Witam, witam. Cześć dziewczynki. Fajnie, fajnie, że jesteście. E, Moje, moja żona Ewelinka razem z Lili i Miriam, moimi dwoma córeczkami, też oglądają. Bardzo się cieszę. Em, a wracając do, do, do tego, o czym zacząłem. Mm, To to, żeby, że wiecie, wyjeżdżaliśmy z Anglii, akurat była sobota i, i mieliśmy, miałem tyłem do ołtarza, tak? Potem w następną sobotę jeździliśmy z jednego punktu w drugim do drugiego punktu w Polsce i też byliśmy w podróży. Później gdzieś chyba przed samymi wakacjami z Bogiem dosłownie też, jeżeli dobrze kojarzę, jeszcze było, było tyłem do ołtarza i też gdzieś tam, wiecie, już przygotowanie do tej podróży. Potem wracając, jak wracaliśmy, ale byliśmy u mojego brata. Więc te, te, te takie w podróży, w podróży, w podróży. I tak sobie myślę, um, że mówi się o tym, że Pana Boga kontempluje się w podróży, w, w ruchu. <laughs> I to był taki wspaniały, bym mógł powiedzieć, przykład tego, tak, że, że byliśmy w różnych miejscach, mogli spo-, mogliśmy spotykać Boga właśnie w, w naszych wakacjach z Bogiem. Eee... <laughs> No może nie zawsze, Asiu, chociaż e, właśnie do tego chciałem nawiązać, że to był właśnie taki czas właśnie rekolekcji, właśnie podróży gdzieś w drodze. Ale wróciliśmy do, do, wiecie, do codzienności, do życia codziennego, tak? Właśnie jestem pod pracą. Można byłoby powiedzieć, że już to nie, nie, nie w podróży, ale uważam, że to jest piękna kontynuacja tego, że nasze życie może być podróżą. I wiecie co? Wracaliśmy z, z Polski do Anglii i spędzasz dwadzieścia, no dobra, no cała podróż zajmuje około tak dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu godzin nam zajęła, żeby dojechać z jednego punktu do drugiego. To już mówimy o tym ostatnim odcinku, nie, nie, nie o całej podróży, ale to szczegół. E, ale w ciągu tego czasu, tak, miałem okazję popatrzeć, wiecie, na, na wszystko, co mijaliśmy, na, na, na góry, na jakieś tam jeziora, rzeki, e, na piękne zachody słońca, na piękne wschody słońca i to wszystko tak jakoś mnie natchnęło trochę do tego, żeby wrócić do, do jednych z moich e, ulubionych historii, a mianowicie do e, Władcy Pierścieni, żeby przeczytać te książki znowu. No a skąd zacząć lepiej, jak, jak nie od samego początku, czyli od Hobbita. E, może ktoś z was kojarzy akurat te, te klimaty, mam nadzieję, <laughs> może nie będę sam, e, ale to jest jedna z, z moich ulubionych, moich ulubionych historii, moich ulubionych opowieści. E, bardzo kocham. E... <laughs> Tak, Asiu, większość w drodze albo do pracy, albo na działkę, teraz w drodze na wakacjach też widzisz, no coś w tym musi być. Jakiś, jakaś jest w tym myśl, tak? Um, I nie wiem, czy kojarzycie, jak jest nazwana, bo potocznie tak mówimy, znaczy Władca Pierścieni zaczyna się od Hobbita, ale jeżeli ktoś trochę w tym klimacie jest, to wie, że tak jakby opowieść, którą Bilbo napisał, nazywa się troszkę inaczej, bo jest nazywana Hobbitem, ale, nazywa, ale w książce istnieje jako Tam i z powrotem, czyli podróż Bilbo Bagginsa. I tak sobie właśnie o tym pomyślałem, że Podróż. Tak? Jeżeli ktoś kojarzy, kojarzy właśnie historię Bilba, historię z Hobbita, e, która tak naprawdę Tolkien też był bardzo, e, był katolikiem, tak? I, i, i tak jakby gdzieś chcąc, nie chcąc, w książce jest to trochę zauważalne, tak? Ta, ta, ta jego wiara tam, mimo że wiadomo, nie był, miało to być żadne odniesienie, ale jednak jest widać to odbicie. Myślę, że pięknie to właśnie akurat pokazuje na tej książce, e, że wiecie, wiecie, poznajemy postać na samym początku książki. I ta postać jest w jakimś, jakimś stanie, załóżmy, tak? Potem wyrusza w podróż, przebywa całą podróż i w momencie, kiedy wraca do tego samego punktu, tak? Bo wraca do domu, po przebyciu oczywiście całej też drogi powrotnej, e, mimo że znajduje się może nawet w tym samym miejscu, bo wraca do swojego domu, to nie jest, nie jest już nigdy tym samym hobbitem, nie jest nigdy już tą samą postacią. I myślę, że to jest coś, co chce nam Pan Bóg powiedzieć dzisiaj, co do, co do czego nas chce trochę zachęcić, mianowicie do tego, że żebyśmy patrzyli, skąd może wyszliśmy, jaką podróż przebywamy. Jeszcze oczywiście na pewno przebędziemy, tak? Ale nawet w takim odcinku, jak teraz sobie możemy pomyśleć, że większość z nas była w domu, pojechaliśmy na wakacje z Bogiem, nas nie było praktycznie miesiąc czasu w, w, w Anglii, tak? Wróciliśmy do domu i czy jestem dalej tym, tą samą postacią, tym samym człowiekiem, którym byłem? Czy ta podróż już właśnie coś we mnie zmienia? Czy, czy wiecie, czy, czy jest ten, ten tak jakby, ten taki najważniejszy e, etap w, w każdej książce, czyli rozwój postaci. <laughs> I czy to tak jakby no, od, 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 odwzorowuje dzisiaj nas? Czy wiecie, czy, czy możemy spojrzeć w tył i zobaczyć, że okej, może tak na co dzień prowadzimy normalne życie, tak staramy się właśnie spotykać Pana Boga e, i może tych takich ogromnych zmian nie widać, nie? Tak na, na, na co dzień. Ale kiedy obrócimy się do tyłu, czy podróż, którą już zaczęliśmy z naszym, z naszym Bogiem, którą przebyliśmy, czy już przypadkiem nie jest taka, że wiecie, już widać te zmiany? Czy dalej, nie, czy, czy dalej jesteśmy tym samym Damianem, Hobbitem, Anią, Kasią, Gosią, czy jeszcze kimkolwiek innym, którym zaczynał tą podróż, czy w tej podróży już zacząłem się zmieniać? Bo warto jest czasami zwrócić, odwrócić się do tyłu i sprawdzić, że zmieniło się dużo. I tak trochę jak też tak sobie myślę o tym, co Ania wczoraj wspominała. Bardzo mi się podobało to wczorajsze Tyłem do ołtarza Ani. Bardzo jakoś tak do mnie trafiało.
Że wiecie, te, te, tak naprawdę w codzienności warto uczyć się też tej rozmowy z Panem Bogiem, właśnie w tej podróży, tak bym to nazwał. Trzymajmy się tego. Podoba mi się ten temat. <laughs> Żeby spotykać tego Pana Boga, kontemplować Go i jakby spotykać Go w tej podróży, w każdym, każdym naszym, każdym naszym dniu, w, cał- w każdej codzienności, w takiej podróży, podróży małej i dużej, tak? Nie tylko właśnie takiej dużej, może wakacyjnej podróży, ale w każdej podróży, którą mamy w ciągu dnia, w ciągu naszego życia, w naszej codzienności. Um, bo wiecie, często tak sobie myślę, że o, zawaliłem z modlitwą, zawaliłem z tym albo z tamtym, ale tak naprawdę Pan Bóg będzie się bardzo cieszył z tego, jeżeli ja będę do Niego mówił. Właśnie to, co mówiła wczoraj też Ania. Rozmawiał z Nim. I, i to też jest rodzaj modlitwy, bo zwracamy się do tego, do naszego Boga. A wiecie, tak sobie, tak sobie myślałem o tym dzisiaj właśnie, że e, są czasami takie, wiecie, e, chcemy budować różne relacje w, w naszym życiu, nie? I, i czasami natrafiamy na takie momenty, że ciężko jest nam coś powiedzieć może do kogoś. Um, albo wiecie, po prostu coś, żeby ciężko przeszło przez gardło, albo popatrzeć komuś w oczy i mu powiedzieć różne rzeczy. Um, a z naszym Bogiem bym powiedział, że mamy do pewnego stopnia ten komfort, tak bym to nazwał, że um, dobra, nie widać go, ale mogę mu powiedzieć o wszystkim. I to jest dobre miejsce do tego, żeby w naszej codzienności uczyć się tego, z nim rozmawiania, a, a przez to, że możemy powiedzieć mu wszystko. On nie oceni, nie spojrzy takim dziwnym okiem na to, co mu chcesz powiedzieć. Okej, Pan Bóg wie pewnie wszystko to, co możesz mu powiedzieć. Ale jak inaczej jest, kiedy on nie musi się domyślać albo nie musi wiedzieć, a możesz mu o tym powiedzieć. Kiedy to po prostu możemy usiąść albo możemy nawet iść, być w drodze i, i powiedzieć, że Panie Boże, słuchaj, no ciężko mi nawet to przez gardło musi przejść, ale jest na przykład taka i taka sytuacja. Albo bardzo się cieszę i, i wiecie, nawet, ym, nawet taką radością może jest ciężko mi się podzielić, ale chciałbym ci powiedzieć dzisiaj, że jestem wdzięczny albo że się bardzo cieszę z tego i tego powodu. A to zawsze otwiera drzwi i miejsce do tego, żeby być wdzięcznym za, za różne rzeczy. Albo nawet uczyć się właśnie tego już z Bogiem, e, mówienia ciężkich rzeczy. A to będzie nas uczyło i otwierało do tego, żebyśmy mogli też właśnie mówić różne rzeczy, może ciężkie, może radosne, może w ogóle zaczęli się dzielić naszym życiem, naszą codziennością z kimś innym, z innym człowiekiem, który po prostu jest obok. Więc myślę, że te dwie myśli tak bardzo mocno grały mi dzisiaj w sercu i wierzę, że znajdzie się tutaj choć jedna osoba, do której, do której Pan Bóg chce powiedzieć, że w każdej naszej podróży codziennej mm, możesz zobaczyć, jak zmienia się twoje życie, tak jak zmienia się główna, główna postać książki. Um, I możesz do, do mnie odezwać się każdy, w każdym momencie. I nie musi to być formułka, nie musi to być, wiecie, nie wiadomo jaka ogromna modlitwa, ale wystarczy, że do mnie powiesz, że ze mną porozmawiasz. Bóg naprawdę bardzo się cieszy z tego, kiedy rozmawiamy z Nim, kiedy nie pomijamy Go nawet w, nawet w takich małych rzeczach jak codzienność. Więc to są myśli na dziś. Wierzę, że Pan Bóg na pewno będzie, będzie działał właśnie tymi myślami. I nie zostaje mi nic więcej, jak życzyć wam bardzo dobre, dobrego dnia, e, wspaniałej soboty. Niedługo spotykamy się z chłopakami na, na działce. Wiem, że już niektórzy tam pracują dzielnie, więc niedługo do was dołączam. E, I życzę wam wszystkim wspaniałej soboty, dobrego dnia i trzymajcie się. Do zobaczenia. I pamiętajcie, żeby dzisiaj porozmawiać z Bogiem. Trzymajcie się, hej.